Cześć, witajcie, ja jestem Krzysztof Kołodziejczak. Dzisiaj pokażę wam moje gry na Xboxa 360. Pierwszą grą jest GTA 5. Daję tej grze 10 na 10. Zarąbista gra, fabuła, mua, wszystko piękno. Kolejną grą jest Minecraft, którego nie polecam. Kupiłem go, no bo byłem ciekawy, jak na Xboxa to będzie wyglądało. I nie wiedziałem, że to będzie takie gunwo. Kolejną grą jest FIFA Street. FIFA Street. Nie, no jeszcze Minecraftowi nie dałem, zapomniałem. Dla Minecrafta daję chyba 5 na 10. FIFA Street, zarąbista gra. Naprawdę polecam. Gierka fajna. Można sobie pograć sezonalnej. 10 na 10. Kolejna gra jest FIFA 14. No, fajna gierka. Tak jak każda FIFA. Tylko że graficznie to FIFA się różni. Ja tam nie widzę żadnej różnicy. Daję jej 9 na 10. Kolejną grą jest FIFA 15. Zarąbista gra. O wiele lepsza od FIFA 14. Graficznie i wszystkim też. 10 na 10. Kolejną grą jest Forza Horizon. Ta gra jest też bardzo fajna. Bardzo mi się podoba, chociaż w nią nie gram. Ale za czasów jak dostałem Xboxa, z Xboxem dostałem, tam jest pudełko od Xboxa, to grałem właśnie w Forza. Daję tej grze 7 na 10. Kolejna gra jest Kinect Sport. Tej gry nie lubię. Znaczy się pogram nieraz sobie z tatą, czy nawet siostrą albo z mamą. Tej grze daję 5 na 10. Kolejna gra jest Kinect Adventures. W ogóle nie będę na tej grze się wypowiadał. Daję jej 1 na 10. Dobra. Trzymajcie się do następnego odcinka i cześć.